Jak kurwa za długie? Ja ci pokażę, jak to się robi. Dawaj mi tą maszynkę, ja ci to pokażę, jak to się robi, kurwa, bo się z tym pierdolił tam. Kurwa tam. Zakładaj. Zakładaj. Jak za krótkie? Kurwancka ta. Kurwa, co tu teraz robić z tym? <laughs> No chuj, dospawamy to. Dospawamy to i chuj, no. Dospawamy to i chuj, no co zrobisz, no. Kurwa. Tu się obszlifuje, emalią zamaluje i chuj, no co zrobisz, no. Kurwancka tam. Kurwa, z wami to taka robota jest, no. Nic nie pomyślita, kurwa, wcześniej, tylko ach tam. Przyspawamy to się obmaluje, nikt nie zauważy. Będzie dobrze.